Barew dzez, w Polsce kończy się spis powszechny i można w tym spisie podawać swoją narodowość. I bardzo mało ludzi podało narodowość ormiańską. Nie dlatego, żeby nas tu było mało, tylko dlatego, że nie idziecie się spisać. To można zrobić przez internet. Zróbcie to. Im więcej nas tutaj będzie, oficjalnie w papierach, tym będziemy silniejsi.
Raz na dziesięć lat odbywa się we wszystkich państwach Europy spis powszechny.
Տաս տարին մեկ անգամ եվրոպական բոլոր երկրներում մարդահամար է անցկացվում։
Wśród pytań zawartych w spisie są też pytania o przynależność narodową i język używany w domu.
Մարդահամարի դիմումը ներառում է ազգության և կենցաղում գործածվող լեզվի վերաբերյալ հարցեր։
Na podstawie wyników tego spisu określana jest potem liczebność mniejszości narodowych i etnicznych żyjących w Polsce.
Մարդահամարի արդյունքների հիման վրա որոշվում է Լեհաստանում բնակվող ազգային և էթնիկ փոքրամասնությունների քանակը։
Od liczebności spisywanych osób deklarujących swoją przynależność do mniejszości ormiańskiej zależy przyszłe funkcjonowanie tej mniejszości i możliwość czynnego korzystania z nadanych jej praw.
Հայ փոքրամասնությանը պատկանող հայտարարված անձանց թվից է կախված մեր փոքրամասնության գործունեությունը և տրված իրավունքներից ակտիվորեն օգտվելու հնարավորությունը։
Nie zwlekaj zatem, spisz się do trzydziestego września tego roku, deklarując narodowość ormiańską. Gdy określasz język, jakim posługujesz się w domu, napisz język ormiański. Możesz wpisać więcej niż jedną przynależność narodową.
Այնպես որ, մի հապաղեք հայտարարել ազգությամբ հայ լինելու փաստի մասին մինչև սույն թվականի սեպտեմբերի երեսունը։ Կենցաղում գործածվող լեզվին առնչվող հարցերի դեպքում նշեք հայերենը։ Կարող եք հայտարարել մեկից ավելի ազգային պատկանելիություն։
Po wejściu na stronę internetową spis kropka gov kropka p l trzeba kliknąć w przycisk z napisem Przejdź do aplikacji spisowej. Teraz czas na logowanie. Możemy to zrobić na parę sposobów. Jeżeli załatwialiście już kiedyś sprawę urzędową przez internet, to najłatwiej będzie zalogować się z wykorzystaniem profilu zaufanego, e-dowodu osobistego lub konta w banku. Możesz to też zrobić, podając swój PESEL oraz nazwisko rodowe matki. Konieczne będzie ustawienie hasła. Jeżeli nie uda się nam wypełnić całego spisu za jednym razem, to hasło pozwoli nam dokończyć kiedy indziej. Mamy na to dwa tygodnie od momentu pierwszego logowania. Dla cudzoziemców, którzy nie mają numeru PESEL, udostępniliśmy również możliwość zalogowania się poprzez adres e-mail i hasło. W pytaniach otwartych po prostu wpisujemy odpowiedź.
W pytaniach z kółkami obok odpowiedzi wybieramy tylko jedną odpowiedź. Są też pytania, gdzie można wybrać więcej niż jedną opcję. Są również pytania z listą pomocniczą. Poznamy je po małym trójkącie. Możemy go kliknąć i wybrać odpowiedź z listy. Albo po prostu zacząć ją wpisywać. A co jeśli nie będziecie pewni, jak odpowiedzieć na któreś z pytań? Kliknijcie o tutaj. Wyświetli się podpowiedź. Może się zdarzyć, że odpowiedzi nie będzie wśród podpowiedzi na rozwijanej liście. Na samym dole listy możemy również wybrać opcję, która umożliwi wpisanie innej odpowiedzi. Co ważne, nie jest to adres zameldowania, ale ten, pod którym faktycznie mieszkamy. Jeżeli wynajmujesz mieszkanie lub pokój, to powinieneś podać ten adres. Podając dane domowników, pamiętaj, że wszystkie te osoby musiały mieszkać razem z tobą trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. A więc jeżeli twoje dziecko wyprowadziło się pierwszego maja, to nadal powinno spisać się w domu rodzinnym. Po dodaniu domowników czas określić ich relacje rodzinne. Wskazać, kto jest matką, ojcem lub współmałżonkiem wszystkich dodanych. Gotowe? Dobrze, przejdźmy do drugiej części spisu. Czas wypełnić kwestionariusz mieszkaniowy. Podajemy tutaj informacje o tym, jak duże jest mieszkanie oraz jak je ogrzewamy i jak doprowadzona jest woda. A teraz ostatnia, trzecia część, czyli kwestionariusze osobowe. Wypełniamy je dla każdego z domowników oddzielnie. Zobaczmy, jak wygląda to w praktyce. Męża lub żonę może spisać drugi z małżonków. W imieniu dzieci spis wypełniają rodzice lub opiekunowie prawni. Podajemy informacje dotyczące kraju urodzenia, obywatelstwa, miejsca zamieszkania, stanu cywilnego, wykształcenia, narodowości i przynależności do wspólnoty etnicznej oraz źródeł utrzymania. Pamiętajmy, że nie na wszystkie pytania musimy odpowiadać, na przykład dotyczące związków, wyznania czy stanu zdrowia. Po uzupełnieniu formularzy wszystkich domowników klikamy w przycisk Zakończ.